A dziś wstajemy, wstajemy, budzimy się, pora nastawić się na dobry dzień. Wstajemy, wstajemy, budzimy się, poranek z nami żyć się chce. A dziś wstajemy, wstajemy, budzimy się, poranek z nami żyć się chce.
Wraz z Emilią Wierzbicki namawiamy Państwa do tego, żeby w ten piątek założyć jakiś biały element garderoby. Emilka ma?
Udało się, tak, tutaj bluzeczka i też taki kremowy sweterek.
Mhm. Ja też mam biały element garderoby. A to wszystko w związku ze szlachetnym piątkiem, jaki obchodzimy właśnie dziś. Inicjatorem tej akcji jest Centrum Życie, Życia i Rodziny. Marcin Perłowski, dyrektor Centrum Życia i Rodziny, naszym gościem. Dzień dobry.
Witam Państwa
Dzień dobry, witam bardzo
I też biały
serdecznie.
serdecznie.
element jest, nawet
Też
Jest, jest też
więcej niż jeden.
mam biały element.
wstążeczka.
Mhm.
Panie Marcinie, czy ta wasza inicjatywa jest pewnego rodzaju alternatywą do tych tęczowych piątków? Czy wychodzicie im naprzeciw?
Tak, stwierdziliśmy, że w pewnym momencie, że nie wystarczy tylko kontestować i przestrzegać rodziców i wychowawców, nauczycieli i dyrektorów przed tego typu inicjatywą, ale musimy zaproponować coś innego. To znaczy musimy zaproponować młodzieży, która myślę, że potrzebuje pewnych kierunkowskazów właśnie w tym wieku. Chcemy im pokazać takie lepsze wartości, żeby nie szli tą drogą, którą proponują aktywiści L G B T.
Mhm.
To znaczy ideą Szlachetnego Piątku jest to, żeby skierować oczy młodzieży na kwestię, jak sama nazwa wskazuje, szlachetności, czyli rozumianej jako dążenie do doskonałości, takiej i moralnej, i duchowej, i osobistej, i też w takim naszym polskim rozumieniu człowiek szlachetny to jest taki człowiek wspaniałomyślny, taki, który jest człowiekiem ofiarnym, który chce,
Mhm.
Cnotliwym nawet chciałoby się powiedzieć.
cnotliwym, tak, dokładnie, który w tych cnotach się nawet wydoskonala, bym powiedział, który też podejmuje pewną pracę nad sobą ze względu na, tu możemy sięgnąć do Arystotelesa, czy dalej tradycji greckiej, ze względu pragnie dobra dla niego, dla tego, dla dobra, dla niego samego i chce i tym dobrem napełniać rzeczywistość.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to kwestia e, czystości. Żyjemy w świecie, w którym e, jesteśmy epatowani nieczystością z każdej strony i e, pewnego rodzaju, rodzaju rozpasaniem, wyuzdaniem i to dotyka też, myślę, nastolatków. My teraz aktualnie prowadzimy taką kampanię Stop narkotykowi pornografii, gdzie chcemy, aby ograniczyć dostęp do pornografii dla dzieci i młodzieży, dlatego że
Mhm. Bo niestety jest powszechny.
jest powszechny. Dane statystyki wskazują, że średnio co czwarty młody człowiek ogląda pornografię codziennie.
Mhm.
W telefonie na ogół.
Zwykle jest to w telefonie. Pierwszy kontakt dzieci mają około dziesiątego, jedenastego roku życia.
Ojej, to niezwykle wcześnie.
Tak, jest to niezwykle wcześnie, więc...
A rodzice niezwykle rzadko zdają sobie z tego sprawę.
Tak, i to jest inna rzecz właśnie, że ten procent świadomości rodziców jest wyjątkowo niski tutaj.
Mhm.
Um, Więc jest to kwestia, więc zachęcamy też do tego, żeby włączyć się w tę zbiórkę podpisów. Musimy zebrać sto tysięcy podpisów do dwudziestego trzeciego grudnia, złożyć je w gabinecie marszałka. Więc zachęcam, żeby wejść na stronę stop narkotykowi pornografii kropka p l. Tam są wszystkie informacje, jak można się włączyć w tę kampanię. Ale wróćmy. Drugi to czyst, tak jest, drugi mamy czystość i wreszcie wierność.
Do Szlachetnego Piątku.
Tak, żyjemy też w świecie, że tu mamy i tu jedna zmiana, tu jedna para, tu druga para, tu zmiana, tu tak, tu śmiak. No więc jest to, jest to taki pewien problem. Chcemy pokazać młodzieży, że to są wartości, którymi powinny iść. Dlaczego mówimy, że jest to w kontekście do tęczowego piątku? No bo tak jak obserwujemy, ideologia gender jest napędzana przez właśnie egoizm, jest napędzana przez taką zmienność, w tym wypadku rozwią- i, i, no, i rozwiązłość, tak?
Rozwiązłość.
Więc proponujemy, wychodzimy naprzeciwko z takimi, żeby pokazać młodzieży te wartości, które będą wartościami przeciwnymi do tego.
A czy młodzież chętnie podpisuje się pod Szlachetnym Piątkiem? Bo ta inicjatywa ma już kilka lat.
Ale jest jeszcze młoda, tak bym <laughs> powiedział, jest jeszcze młoda, dopiero zaczynamy. To jest też kwestia, zwracam uwagę, że ostatnie lata tęczowe piątki były wypchnięte ze szkół. To znaczy udało się, znaczy bardziej było te, tak,
Rodzice się sprzeciwili, tak?
Ministerstwo przede wszystkim było za.
bardziej było tak, że kiedy pierwszy raz pojawiły się w dwa tysiące szesnastym tęczowe piątki, to wtedy bardzo wiele organizacji konserwatywnych tak podjęło pewne akcje uświadamiające rodziców, dyrektorów, co z tym fantem robić. Tym się zainteresowało też ministerstwo i doprowadziło to do, do takich zwłaszcza większej kontroli kuratoriów nad tym, nad takimi wydarzeniami w szkole.
Mhm.
No ale teraz mamy nowe czasy.
Może być trudniej.
Jest tak, że nie no, kuratoria, kuratoria, kuratoria wprost powiedziały i zachęcają do y, dyrektorów do uczestnictwa w, do organizacji tęczowych piątków u siebie w szkołach.
Nowe czasy, nowe obyczaje. Ale rodzic może chyba się nie zgodzić na udział w takim wydarzeniu.
Dyrek... Oczywiście, że tak jest. No i więc właśnie tak, bo, ale musi mieć świadomość tego, co się dzieje.
Tylko musi mieć świadomość.
Dlatego e, zarówno Centrum Życia i Rodziny w porozumieniu z Instytutem Ordo Iuris e, przygotowały poradniki dla rodziców, co robić, kiedy w szkole twojego dziecka jest tęczowy piątek. Po pierwsze, i to jest pierwszy punkt tego poradnika, zainteresuj się człowieku. To znaczy, <laughs> powiem tak dosyć kolokwialnie, ale to jest to, co mówiliśmy w kontekście pornografii, nie?
Podstawa.
To znaczy, że jest, to jest kwestia świadomości tego, co się dzieje, nie? Więc pierwsze to jest kwestia zainteresowania i potem zorientowania się, na ile Rada Rodziców, która jest organem kompetentnym do wydania, do, do e, zaproszenia takiej fundacji, która organizuje Tęczowy Piątek w szkole, e, może ją zablokować albo i nie, e, albo e, i też, ale też tak naprawdę do dystrybucji materiałów tejże takiej fundacji zewnętrznej. E, więc Trzeba się dowiedzieć, czy Rada Rodziców wydała zgodę, czy dyrektor o tym wie, czy dyrektor w ogóle wie, że w jego szkole jest organizowany tęczowy piątek, bo to czasami jest kwestia świadomości i takiej aktywności rodzicielskiej może spowodować, że i dyrektor się zainteresuje, co się dzieje u niego na korytarzach. I rzeczywiście wtedy, jeżeli okazuje się, że nie ma tej zgody Rady Rodziców, no to wtedy jest to pewna podstawa, żeby wymagać na dyrekcji, żeby no, ściągnęła tak zwane tęczowe flagi i żeby no, zablokowała tego rodzaju i wciągnęła na maszt coś białego.
I wciągnęła na maszt coś białego na przykład.
Tak, jakby ja zachęcam do tego, żeby... Myślę, że to, tak jak mówię, młoda inicjatywa.
Dwa lata?
Dwa, trzy, tak, tak, trzeci raz.
Trzy lata.
Zachęcam, żeby to nawet było coś więcej niż coś białego. Znaczy, z jednej strony, żebyśmy nie zrobili z tego, nie wiem, dnia piekarza, tak, że wszyscy <laughs> będą, tak mówiąc kolokwialnie, ale żeby to był też taki dzień, że symbol, nie?
A nie lekarza.
No, przykładowo, no ja, ja chodzę, często chodzę w białej koszuli, więc gdybym przyszedł kolejny dzień w białej koszuli, no to byłoby takie, a no dobra, dzisiaj też,
Symbol, tak jak pan ma na przykład tą wstążeczkę, tak.
Nikt nie zauważy tej, tej różnicy.
dzisiaj też ma białą, nie?
Tak.
Tak, więc jakby ja dlatego mam tutaj taką tasiemkę. Jest to też okazja, myślę, że do porozmawiania z młodymi na ten temat, bo ja jakoś bardzo wierzę w młodych ludzi i nawet w czasie naszej zbiórki pod tą akcją Stop Narkotykowi Pornografii ostatnio zbieraliśmy przy wyjściu z warszawskiego metra i to było takie, podszedłem do młodych ludzi i mówię, wy chyba nie macie osiemnastu lat, to jeszcze nie możecie podpisać. Oni nie, nie, mamy, mamy. Podeszli i rzeczywiście to było tak, że przeczytali całą ulotkę na temat tej akcji,
I powiedzieli, okej, wchodzimy w to.
zainteresowali. Zainteresowali się i tak, i wchodzimy w to, nie? Czyli widzimy, że też jest taka świadomość wśród ludzi młodych, że oni też nie widzą zło, które jest w pornografii, widzą ten taki e, raz, że zniewalający aspekt, mhm.
Mhm.
a dwa, taki aspekt y, upadlający, nie? No bo to jest, to jest dokładnie.
No jest, odzierające z godności człowieka.
Bardzo dziękujemy, tak.
To ja od razu powiem coś, co pewnie wywoła na twarzy dyrektora Perłowskiego uśmiech. Taka ulotka jest też w Republice, na recepcji leży. Stop narkotyki pornografii.
Super, bardzo się cieszymy i zachęcamy
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
wszystkich gości, żeby podpisywali.
Otóż to i zachęcamy do tego, żeby celebrować Szlachetny Piątek. To jest powrót do tradycyjnych wartości, do tradycyjnych cnót, czyli wierności, czystości, uczciwości. Wokół tego powinna się ludzkość kręcić. Bardzo dziękujemy.
Również
Bardzo dziękujemy.
Mhm.
bardzo dziękuję.
Państwu również bardzo dziękujemy.
I dobrego dnia życzymy.